Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest dr Wojciech Sołtys, psychiatra i specjalista od uzależnień. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Od 1 stycznia weszły w życie przepisy zakazujące sprzedaży napojów energetyzujących osobom poniżej 18 roku życia. Co pan o tym sądzi?
Nie Polska pierwsza jest krajem, który taki zakaz wprowadził i to jest zakaz naukowo bardzo uzasadniony.
Dlaczego?
Dlaczego? Ponieważ to, co my nazywamy szumnie energetykami, tak, i co do tej pory było dostępne na każdej półce, to tak naprawdę są substancje psychoaktywne, które zwłaszcza dla dzieci, tudzież młodzieży, mogą stanowić poważne ryzyko i to w wielu aspektach.
No właśnie, w jakich aspektach? Bo czy się w ogóle o tym myśli, wybierając napój energetyczny, że on może zawierać takie substancje?
Pani redaktor, gdyby pani redaktor zaprosiła kardiologa, to pewnie usłyszałaby pani o szkodliwym wpływie na serce.
Mhm.
Jeżeli neurologa, to na układ nerwowy. Jeżeli internisty, to mówiłby o tym, jak to szkodzi na wątrobę. To są substancje, w którym zwłaszcza mówimy o kofeinie. Ona bardzo dobrze znana, natomiast w koncentracji, w jakiej występuje w napojach energetycznych i w tym, że ponad 23% nastolatków, zwłaszcza płci męskiej, przyznaje się już do tego, że pije takich energetyków kilka dziennie, tak? To koncentracja kofeiny przekracza wypicie kilku dużych kaw. Dla młodego organizmu to może powodować zaburzenie rytmu serca, to może nawet powodować ataki padaczki w skrajnych przypadkach, tak? Mamy opisy zaburzeń zachowania, zaburzeń rytmu snu i czuwania, pobudzenie, nawet halucynacje. Mamy też inne substancje, z których paradoksalnie bardzo szkodliwym jest cukier. Jak się popatrzy na skład takiego Red Bulla czy innego Monstera, no to tamtego cukru jest naprawdę bardzo dużo. Jeszcze raz, nawet jeżeli jeden mógłby nie zaszkodzić, to spożywany regularnie na pewno zwiększy ryzyko cukrzycy, miażdżycy czy nadciśnienia.
Wie pan, ja się tak zastanawiam, po co dzieciom i młodzieży napoje energetyczne?
No bo w praktyce zawarta w nich tauryna działa troszeczkę jak hamulec na nasz układ nerwowy, czyli pozwala się łatwiej skupić. Dla osób dorosłych, których układ nerwowy jest przemęczony, przebodźcowany, to czasami może znaleźć jakieś uzasadnienie. Na przykład jedziemy na długą trasę samochodem, tak?
Tak.
Czy tak jak taka kawa. No mamy, tak jak teraz jestem po nieprzespanym dyżurze, może gdybym wypił Red Bulla, <laughs> mówiłbym teraz jaśniej. To może mieć swoje zastosowanie. Tym niemniej organizmy dzieci czy młodzieży nie potrzebują tego jeszcze. Te układy nerwowe mają wystarczająco własnej energii, a sięganie po wspomagacze w tym wieku powoduje uzależnienie behawioralne. To jest bardzo zły nawyk. To jest, <laughs> zaprosiła pani redaktor psychiatrę, więc powiem jak psychiatra, tworzenie obiektu zastępczego, czyli zamiast własnymi siłami zmierzyć się z problemem, sięgam po coś zewnętrznego. Dzisiaj to jest Red Bull, tak? Jutro to może być Red Bull z wódką, pojutrze już amfetamina. Czyli Rozwiązywanie swoich trudności za pomocą obiektów zewnętrznych to jest droga donikąd, to jest droga do uzależnień. Pamiętajmy też, że w energetykach, zwłaszcza ta nieszczęsna kofeina, ma bardzo typowy efekt tego, że wraz z ilością jej spożywania jej skuteczność maleje, więc trzeba spożywać więcej.
Coraz więcej i więcej.
Dokładnie tak, jak to w uzależnieniach.
Wie pan, jak pan doktor wspomniał, co innego, gdy jest to od czasu do czasu, jakiś taki środek, że no już nic nie daje rady, jedziemy w tę trasę. No ale tutaj mówimy o kilku napojach dziennie. Przecież to jest przerażająca liczba.
No, badania wskazują, że to nie dotyczy może większości nastolatków, ale tak jak już powiedziałem, około 23% i bardziej chłopców niż dziewczyn rzeczywiście w Polsce nadużywa tych napoi masowo. Nikt nie ma nad tym kontroli, one są przecież w sklepikach szkolnych. One były w maszynach, tak, vendingowych, na żetony, na monety dostępne. No i czy to na lekcji WF-u, kiedy no, badania potwierdzają, że tak, tauryna zwiększa tolerancję wysiłku, poprawia wyniki treningowe, czy to przed zadaniami wymagającymi skupienia. Po takim Red Bullu po jednym można się lepiej skupić, ale zadziałało raz, potem nie działa, więc wypiję sobie dwa. Wydaje mi się, że większa kontrola nad tym, a zwłaszcza trudniejsza dostępność, bo też umówmy się, energetyki to nie jest diabeł, tak? To nie są substancje tak szkodliwe jak na przykład substancje kontrolowane typu amfetamina czy marihuana.
Czy dopalacze?
Natomiast, no czy dopalacze, o których to już w ogóle szkoda mówić, tak?
To już w ogóle nie mówmy o tym.
Bo to, ach, to były lata. Natomiast to tam są rzeczy, które wiemy, że szkodzą, są rzeczy, które nie wiemy, czy szkodzą i nie ma nic, co byłoby tej młodzieży tak naprawdę potrzebne, z czego ona mogłaby mieć profity.
Chodzi o napoje, które zawierają kofeinę i taurynę. O tym wiemy. Ma być teraz tak, że jeżeli ktoś będzie chciał je kupić, no to jeżeli sprzedawca będzie miał wątpliwości co do wieku, trzeba będzie mu okazać dowód. Czy to pomoże, jak pan myśli?
To znaczy, no widzimy, jak to wygląda ze sprzedażą piwa na przykład, tak, alkoholu, tak?
Alkoholu. Mhm.
No to na pewno będzie zależało od dobrej woli sprzedawcy i duża tutaj jest rola, żeby sensownie tłumaczyć, dlaczego taki zakaz został wprowadzony, bo wiemy, że jak nam się czegoś zakazuje, to zwykle tym bardziej chcemy to robić, a jeżeli mówimy o populacji młodzieży, to jeszcze bardziej, prawda? No przecież trzeba się buntować, jak to się mówi, fuck the system, przepraszam. W każdym razie, jeżeli zrozumiemy i temu zakazowi będzie towarzyszyć rzeczowa dyskusja w mediach, dlaczego to jest substancja szkodliwa, to myślę, że tak jak z tytoniem, ona może się z czasem stać trochę obciachowa, tak? To już wiadomo, bardzo spadło. Już nie jest symbolem tego, że jestem fajny, to że palę papierosy.
To jest też tak, że prawdopodobnie znikną z tych sklepików szkolnych, o których pan mówił, no ale może trzeba zacząć w ogóle od domów i rodzice powinni rozmawiać z dziećmi, tłumaczyć, no i nie wiem, nie kupować <laughs> po prostu.
Ech, tylko najpierw muszą wiedzieć, tak? I być może ten zakaz jest sygnałem, ponieważ no do tej pory mieliśmy skądinąd <laughs> bardzo fajne reklamy Red Bulla, tak?
Mhm.
Ciekawe, memiczne, śmieszne.
Śmieszne.
To się wydawało coś lekkiego, łatwego i przyjemnego, no bo przecież co innego doda skrzydeł jak nie Red Bull. I mając świadomość, że to nie szkodzi, że to przecież jest reklamowane, że to sportowcy premiują, biegają w koszulkach, czyli starano się stworzyć wizerunek marki i połączyć ze zdrowym trybem życia, tak, ze sportem nawet. Więc skąd mogliśmy wiedzieć, że to jest coś, co jest niebezpieczne, a wręcz czasami szkodliwe?
Sprzedawcy mają być obostrzeni grzywną. 2000 zł za sprzedanie takiego napoju energetycznego sobie poniżej 18 roku życia. No to teoria. Pytanie, jak będzie w praktyce. Tak samo jak z tym piwem.
No więc właśnie, no więc nie łudźmy się, że to <laughs> cokolwiek zmieni, jeżeli nie będziemy rozumieć sensu tego zakazu.
To jaki jest sens? Jeżeli nas słuchają rodzice, jeżeli nas słuchają nauczyciele, to może powiedzmy, streśćmy to, no bo my już o tym rozmawiamy tutaj od kilku minut, ale może tak po prostu kolokwialnie rzecz mówiąc, wyłóżmy kawę na ławę, jakie to ma skutki zdrowotne dla osób o tak młodych organizmach.
Mhm. W pierwszej kolejności energetyki stanowią wrota dla późniejszych uzależnień, zaburzeń zachowania, także i zaburzeń psychotycznych. Bardzo szkodzą, jeżeli chodzi o rozwój kardiologiczny, powodują zaburzenia rytmu serca, przyspieszenie tego rytmu, także i arytmię. Zwiększają masę ciała, zwiększają ryzyko otyłości, przez co zwiększa się ryzyko cukrzycy i miażdżycy. Wbrew pozorom nie poprawiają wcale koncentracji, zwłaszcza jeżeli są przyjmowane przewlekle, a osłabiają ją, wymagają przyjmowania coraz większych ilości. Zaburzają rytm snu i czuwania. Wtedy do tych lekcjach te nasze dzieci nie będą mogły się skupić, nie będą też mogły spać. Co jeszcze? Najważniejsze jest to, że stanowią obiekt zastępczy, tak? Czyli uczą młodzież, że nie ona sama jest sprawcza, ale potrzebuje wspomagać się czymś.
Nie rozwiązują problemu, po prostu.
To jest jeszcze trudniejsze.
Mhm.
Musi wspomagać się czymś, czyli mój dobrobyt, moja samokontrola zależy od obiektu zewnętrznego. Dzisiaj energetyka, a jutro może alkoholu, a pojutrze może amfetaminy.
Jak wygląda proces wychodzenia z takiego uzależnienia od napojów energetycznych?
To na całe szczęście nie jest poza kazuistycznymi, czyli takimi opisywanymi, ale rzadko występującymi przypadkami, takie ciężkie uzależnienie fizjologiczne. To jest tak jak z kofeiną. No, być może jeżeli ktoś pił 5-6 energetyków dziennie, to nagle jak ich nie wypije, to 24 godziny prześpi, będzie spowolniały przez kilka dni, ale organizm, zwłaszcza w kontekście ludzi młodszych, od tego odejdzie.
Gorzej z uzależnieniem behawioralnym, czyli jeżeli nauczyłem się regulować swoje emocje za pomocą energetyku, bo on poprawia krótko to samopoczucie, tam choćby dawka tego cukru, tej kofeiny będzie taki krótki raz. Więc jeżeli nauczyłem się radzić ze swoimi trudnymi emocjami obiektem zewnętrznym, to będzie duże poczucie pustki, będzie frustracja, złość, u młodzieży często może pretensje do rodziców, tak, zachowania agresywne, albo próba znalezienia innego obiektu zastępczego. Czy to był energetyk? No, Coca-Cola też na przykład jako zwykły napój ma w sobie mnóstwo cukru, też stanowi taki element pobudzający. Też te dzieci, które już się uzależniły behawioralnie, będą próbowały frustrację rozładować innym obiektem.
Zastąpić czymś innym.
To jest moment na interwencję. To jest moment, żeby przewrócić tę regulację do nich, żeby pokazać, że to poszło w złą stronę. Wyłapmy to, prawda? Wyłapmy to.
Rozmawiajmy, obserwujmy nasze dzieci po prostu.
Dokładnie tak.
I zapobiegajmy, żeby nimi musieć leczyć.
No teraz mamy narzędzie. To teraz, że będzie się, bo mówi się już, piszemy artykuły, tak? Czy sam dzisiaj na Onecie czytałem o tym, że te energetyki już są zakazane dla młodzieży, czyli powstanie trochę takiej dyskusji, dyskursu, trochę szumu medialnego, zdrowego bardzo, który zwróci nam uwagę na zagrożenie, którego wcześniej nie widzieliśmy. Nie demonizujmy, ale wprowadźmy świadomość.
Gościem rozmowy poranka był dr Wojciech Sołtys, psychiatra i specjalista od uzależnień. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio eM 107,6 FM.